Cześć, siemanko ludziska, z tej strony Szakal FS, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Farminga 22, seria Haut-Beyleron, a my lecimy sobie właśnie fędzikiem na gospodarstwo, bo zdążyłem przyprowadzić przyczepę, welgerkę, która stoi tam, a tutaj właśnie Heniu Eniu odkamienia sobie pole, na którym w dzisiejszym odcinku będziemy sobie siać słonecznik. Poza tym jest jeszcze dzisiaj plan rozsiania nawozów, uprawy pola pod buraka cukrowego, odkamienienia go i zasiania tam buraka cukrowego. No i właśnie jeszcze rozsiew nawozów. A przy okazji znajdziemy sobie znajdźki, bo ostatnie 3 sztuki nam zostały. Nie odpuszczę, jak w dzisiejszym odcinku ich nie wezmę. Spokojnie, wiem gdzie one są. Także długo to nie będzie trwało. Myślę, że będzie to szybka akcja. No, ogólnie rzecz biorąc, zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Na pierwszy strzał bierzemy sobie nawozy, bo McCormick już uprawia mi pole. W sumie McCormick to uprawia mi pole pod co? Pod kukurydzę, ewentualnie pod soję. Dlatego też dzisiaj się tym nie zajmujemy. Poogarniamy sobie to też w kolejnym odcinku. Ja sobie wyjadę masejkiem, bo muszę troszkę nawozów dosypać sobie do rozsiewacza. Myślę, że jak dwa baksy wrzucę do rozsiewacza, to się akurat wszystko zmieści i starczy mi na moje pola. Ewentualnie jakbyśmy ogarnęli dzisiaj moje pola, no to puszczę go na jakąś usługę. No i weźmiemy sobie jeszcze Ciucholanda naszego, pięknego z Amazonią. Tutaj weźmiemy też, o, elegancko otworzymy sobie siewniczek i zasypiemy go. Tylko jeszcze musimy sobie ustawić słonecznik. Dobra, New Hollanda sobie zgasimy. On i tak już teraz nie będzie nam potrzebny, a my bierzemy sobie nawozy. New Hollandem, że tak powiem, pojedziemy sobie później, jak rozsieje nawozy, wiecie, żeby tam miało tutaj wszystko ręce i nogi. 30 parę minut odcinka to jest i tak sporo czasu, żeby poogarniać, myślę, dzisiejsze tematy. No, zwłaszcza, że moi pracownicy tutaj też niezłą robotę robią.
Dobra, elegancko, dwie tonki poszły. No i tutaj chyba też dwie tony teoretycznie powinny się zmieścić w Amazonce. W naszym siewniczku. Zobaczymy, czy w ogóle uda mi się chwycić te baksy. Czy teoretycznie powinno się udać. Co jest? Wsteczny przerzuciło. Boże. Z tymi biegami. Dobra, podjedziemy pierw jednym. Dosypiemy jednego, potem drugiego. O, prawie równo podjechałem. O, ideolo. No, tutaj jeszcze chyba połowę wrzucimy, tak myślę, tego Big Baga. Szkoda, że nie widzę, ile mam. Ale to tam już trudno, jak to się mówi. To już koniec? Koniec. No to w sumie jak się uda, to go dorzucimy do rozsiewacza. A co? Niech będzie więcej, i tak się zmieści, i tak się zmieści, no to niech będzie. No, elegancko. Ach, też tak dzisiaj się sprawy potoczyły, że musiałem sobie fędzika ściągnąć na to gospodarstwo, ale jutro go oddam. Jeszcze w sumie jest tak zimno, że jak widzicie w zimowych ciuchach jestem. O, prawie pełen rozsiewacz akurat. Super. Także jedziemy rozsiewać sobie nawozy na tą działeczkę, na tamtą działeczkę. No, ogólnie na te działki, na których... Czekajcie tylko, czy łapie mi to nawóz? Bo ja to tak mówię, o łapie elegancko, tylko że mam za wąski rozsiewacz, za wąsko ustawiony, dlatego tak nie łapało jak powinno. No, teraz to jest gitara siema.
Teraz pozwolicie, że sobie sprawdzę mojego Henia, jak on tam sobie radzi z odkamienianiem. No, pracownik tutaj ma jakieś błędy, jeżeli chodzi o odkamienianie, bo nie widać, znaczy on jakby nie widzi tego, że ma pełen zbiornik kamieni. To jest takie trochę niefajne, no, ale już trudno. Sprawdzimy go, zobaczymy co tam, jak tam. Czy aby nie przesypuje. No, w sumie teraz tego dokonamy. 74%. Teoretycznie jeszcze niech sobie w jedną stronę przejedzie, to my dokończymy to pole. I niech on się tutaj wysypie. A ja po krótkiej przerwie powracam, no niestety <laughs> uroki katarku. Kurka wodna. Jak my tutaj mamy porozsiewane to tu muszę sobie dosiać. Także raz, dwa dosiejemy ten kawałek. No i lecimy, zobaczyć co tam ten nasz mieciu odwala. O, akurat 87%, to jedziemy wysypać. Dobra, podniesione, podniesione. Niech on tutaj, mówię, to wszystko na ładnie odkamieni. Już mamy 4, prawie 4 tony z tego pola. Uważam, że spoko wyniczek. Czy spoko wynik. Myślę, że ogólnie powinniśmy jedną przyczepę tych kamieni oddać na sprzedaż. Zobaczymy. Ładnie, pięknie. Opróżniona maszyna do odkamieniania. No i w sumie możemy sobie teraz pojechać od tej strony. Tak troszkę inaczej. No i znowu przesiadamy się do naszego Masejka. Tak, tutaj muszę wam powiedzieć, że też to te szklarnie, że zamieniłem wszystko na sałatę. Uważam to za strzał w dziesiątkę.
Ponieważ bądź co bądź, mniej roboty, mniej wożenia, a zarobek uważam, że jest całkiem spoko. Także tutaj myślę, że głupio nie postąpiłem. O. Także powinno być wszystko cacy stuk stuk, kurczę, ten Facebook Messenger, kurka wodna. To mnie wkurza. No i jeszcze musimy dzisiaj na szybko te znajdźki ogarnąć. No troszkę chodzenia będzie, ale na szczęście mówię, 3 sztuki, szybko znajdziemy. 750 na koncie, będzie super. Myślę, że jeszcze za 50 to ja tutaj spokojnie usługi sobie zrobię. Czyli 800 tysięcy. Wynik uważam naprawdę fajny. Co za to będzie? No jeszcze muszę zakupić ze dwie maszyny, być może przyczepę jedną na gospodarstwo, dodatkowo pola jeszcze ze dwa. Także powinno być spoko wszystko. Pytanie, czy tutaj wszystko ładnie dosiewam? Dosiewam, spoko. No to zrobimy jeszcze jeden przejazd w tamtą. No i jedziemy zaciągnąć New Hollanda, lecimy po znajdźki. A na sam koniec pewnie sobie chwilę New Hollandem posiejemy. Albo co? Czemu nie? W sumie jest to nowy siewnik. No i zobaczymy, może chwilę McCormickiem pojeździmy, choć McCormick tutaj właśnie będzie jeszcze u mnie pracował. Kurczę, musimy się cofnąć. Co wam nie powiedziałem, no to właśnie te moje pola zostały troszkę powiększone. Jak widzicie, to pole zostało powiększone i pole właśnie, na którym obecnie odkamieniamy, również zostało powiększone. Oj, ale krzywo jadę. Dobra, powinno być dobrze. Jeszcze w planach jest powiększenie tego pola, które aktualnie gruberujemy McCormickiem. Ale ja to dokonam poza odcinkiem, ponieważ w przyszłym sezonie jeszcze będziemy powiększali dwa nowe pola, które zakupimy. Także zobaczycie sobie uroki tej pracy. Nie powiększam pól swoim pługiem, aczkolwiek gruberem od Kuna, który jest ogólnie pługiem. Taką teksturę robi. Myślę, że to nawet fajnie idzie. <clears throat> No, także jedna praca na chwilę zakończona. Myślę, że tutaj nie będę się bawił w jakieś usługi na odcinku, zrobię to poza odcinkiem. Zresztą dwa kontrakty przyjąłem. No, ustawimy sobie masejka tutaj. No i lecimy siać ten słonecznik, chociaż na odcinku, a wtedy kukurydzę, wróćcie, buraka cukrowego ogarniemy sobie poza odcinkiem, bo już widzę, że się nie wyrobimy. Tak, ciągle zapominam o realistycznym świetle ostrzegawczym. Jego chyba tutaj nie mogę włączyć w ustawieniach, zobaczymy jeszcze później. No bo tak trochę głupio jechać, niby coś tam miga, ale się nic nie odbija. O, tutaj sobie wszystko poskładamy. Już myślałem, że ta korbka zostaje w miejscu, nie? I szczerze wcale by mnie to nie zdziwiło, patrząc pod względem tych wszystkich błędów, jakie farming zrobił. <clears throat> No, także w dzisiejszym odcineczku, jeżeli chodzi o pracę, no to posiejemy dwa zboża, czy tam dwie uprawy. No i w kolejnym odcinku znowuż kolejne dwie uprawy, soja i... Czekajcie, tylko tego helia sprawdzę, 50%. Niby do końca dojedzie, także okej. To my już sobie tutaj ogarniamy siewy. No także soja i kukurydza siana w kolejnym odcinku. Właśnie jeszcze z maszyn, to ja muszę 3 maszyny kupić co najmniej. I jakbym chciał przyczepę, to 4. Zobaczymy, będę musiał się za kieszeń trzymać, ponieważ pola to jest prawie 600 tysięcy. No i plus te maszyny to jest już jednym słowem kupa siana wydana. A jeszcze marzy mi się postawienie nowego budynku na gospodarstwie, który celuje w dwa budynki. I teraz pytanie, czy lepiej iść? Chociaż myślę, że pójdziemy tak bardziej po amerykańsku i tam w ogóle zagranicznym gospodarstwie tak bardziej. Czyli postawimy sobie garaż, a nie halę, w której trzymalibyśmy zboża, bo w sumie mamy fajne silosy, można je tylko powiększyć. Dlatego też myślę, że postawimy tą mniejszą halę, a później, jeżeli tych maszyn będzie jeszcze, jeszcze więcej, no to postawimy sobie wtedy już taką porządną, dużą halę. I to myślę będzie najlepszym rozwiązaniem.
Poprzeczniaki sobie zasieli na sam koniec. W sumie to tak, jeżeli by to trzeba było robić prawidłowo, no to w pierwszej kolejności powinno się w sumie obsiać dookoła. Dopiero siać tak wzdłuż jak ja teraz. No ale jak to się mówi, są dwie szkoły. My tutaj ścieżek technologicznych nie robimy, więc uważam, że i tak robię to dobrze. Jeszcze puszczę, nie no, przesiądę się, sprawdzę mojego Henia. 71%. Dobra, skubaniutki powinien do końca wytrzymać. A my jeszcze na sam koniec pójdziemy po te trzy znajdźki, no i w kolejnym odcinku znowuż nowe nabytki. Kurczę, u mnie co odcinek nowe nabytki. Też zapomniałem wam powiedzieć, bo ten odcinek chyba nie wypalił koniec końców, bo miałem problemy z nagrywaniem. Zakupiliśmy sobie New Hollanda T6 175. O tak wiecie, już na koniec odcinka, nie? Skąd ten traktor się wziął. Obciążnik do niego, Amazonka z wyprzedaży wzięta. Sprzedaliśmy wszystkie nasze uprawy. No, sporo pieniążków zarobiliśmy, znajdziek nie szukaliśmy, ale sprzedaliśmy właśnie uprawy. No, dały nam sporo dochodu, bo chyba ze 250 kafli to tak lekko. Rozmnożyły nam się nasze zwierzaki. Co więcej? W sumie chyba już nic więcej. A, jeszcze kupiliśmy pług Samasza, śnieżny. No i sprzedaliśmy pług Agromasza, a kupiliśmy pług Kvernelanda z pakomatem, który robi fajną robotę i który no jeździ z McCormickiem, tylko McCormicka trzeba trochę szlipować na 220 koni. Co myślę, że zrobimy po żniwach, bo na razie to nic nie będziemy więcej już orać. Dwa pola zaorałem. Niestety odcinek nie wyszedł, szkoda. No bo byłby naprawdę fajny, no ale co zrobić. O, tu już Heniu ma ostatni przejazd. Także też w dzisiejszym odcinku sobie nie pozbieraliśmy kamieni, to w kolejnym odcinku sobie te kamyczki pozbieramy. Być może trochę posiejemy, no to jeszcze mówię, zobaczymy. Z pewnością, jeżeli chwasty się pojawią, to trzeba będzie odchwaścić nasze pola. No i tyle.
I tyle, co tutaj dużo, że tak powiem, mówić i robić. Chociaż może jeszcze sobie pojedziemy dzisiaj odkamieniać, tak patrzę, że tutaj Heniu robotę kończy. No to tak też zrobimy. Puścimy sobie pracownika, przesiądziemy się do Henia. Heniu, ale ty tutaj już robotę skończyłeś. Także odkamieniarz sobie złożymy. Jak widzicie, żadnego kamyka na polu nie ma, a tylko i wyłącznie z tego pola mamy no takie 5 ton kamieni, nie? Prawie 6. Także ja uważam, że jak jeszcze dwa pola, 3 pola mam do zbioru, to ta przyczepa na pewno pojedzie. Zwłaszcza, że ja już sobie będę musiał to pole pod co? Pole. Pod buraka odkamienić jeszcze dzisiaj. Się postaramy, chociaż troszkę. Ale dobra, skoro tutaj jestem, korzystam z okazji i lecę po znajdźkę. Bo ona jest schowana w tym lesie. W sumie teraz taki mały przerywnik, znajdźki, a potem jedziemy odkamieniać dalej pola. I tak więcej jak jeden zbiornik nie będziemy mogli uzbierać, ponieważ przyczepa zostanie tutaj, a mi się nie chce pchać fendem tutaj właśnie po przyczepę. Jak dobrze pamiętam, znajdźka jest tutaj w kamieniu. Tak wiecie, jakby wrosła w kamień, to no nie powiem. Ja bym się nie domyślił, póki bym tego lasu nie zaczął wycinać, a z pewnością do tego kiedyś dojdzie, ale ja bym się nie domyślił, że tutaj może być znajdźka, nie? Że taka znajdźka właśnie może być na takim kamieniu. O, proszę bardzo. No nie jest wrośnięta, ale szkoda. Dobra, 50 tysięcy wpadło. Lecimy po kolejne znajdźki. No, tutaj ta wełna. Ta wełna to jest długa historia. Ogólnie chyba wam mówiłem, że mieliśmy misję i ja ją cały czas sprzedaję. Najlepsze jest to, że ja nie mogę jej sprzedać tak od razu. No tylko po prostu ratalnie, pomału, pomału się to sprzedaje. No szkoda, że tak wyszło niestety. Tak, naszym celem jest teraz tamten budynek. Kawałek do niego mamy, ale co tam. Dojdziemy i będzie git.
I teraz tak, to jest u góry, nie? Żeby tam wejść, musimy sobie wskoczyć na ten dach. Ops. Tutaj jeszcze na te schodki. Gdzie ogólnie jest jak dla mnie jakiś taki problem tutaj wskoczyć. O, jest, udało się. No i mamy drugą dzisiaj znajdźkę i została tam jeszcze jedna. Ta jeszcze jedna sztuka znajduje się tutaj w dole. W tej, nie wiem, w tym sadzie. W sumie nie wiem, jak to nazwać, ale tutaj na dole. Także my sobie tutaj dojdziemy i w sumie to tak zlecimy. I ona znajduje się tutaj. 751 tysięcy na koncie. No myślę, że 8 stówek to my tutaj powinniśmy uzbierać. Mamy jeszcze trochę czasu, także lecimy odkamieniać sobie pola pod buraka cukrowego. A co, żeby kombajnu nie psuć. A ja na sekundkę się znowu wyłączam. I powracam. Muszę wam powiedzieć, masakra z tym katarem. Normalnie masakra. No ale jakoś trzeba te odcinki nagrywać. Tym bardziej, że pogoda sprzyja. Przedwczoraj śnieg, wczoraj chlapa i wiatr. A dzisiaj znowu śnieg. I wiatr. Także no, jak tu żyć, powiedzcie mi, jak tu żyć? Jeszcze tak, z tymi zakupami pól czekam do kolejnego odcinka, bo to taka, wiecie, historia jest, że ja chcę na nich jeszcze zarobić. Bo będzie nawożenie, będzie jeszcze pewnie jakieś tam odchwaszczanie. Także tutaj myślę, że jeszcze na tych moich poletkach zarobimy, a będzie i też sporo, że tak powiem, później w kolejnym sezonie powiększania tych pól. Akurat raczej drzew nie będziemy wycinać, ale jednak teren, te łąki trzeba będzie zebrać. Myślę, że nawet zrobimy tak, że przyjadę, sprasuję to, zakiszę, sprzedam jako kiszonkę. Też zawsze jakieś pieniążki wpadną.
Dobra, i są my na gospodarstwie. Ogólnie wpadłem na pomysł, jakbym miał jeszcze tak kolejne dwa pola zakupione, oprócz tych, które planuję, no to bym sobie z tych wszystkich pięciu pól zrobił dwa, czyli to, to i tamto połączył, i tamte dwa połączył i już wchodził w takie większe pola, nie? No, McCormick daje radę, a my bierzemy się chociaż ten jeden zbiornik, żeby uzbierać za to odkamienianie. Sporo tych kamieni wyszło. Zobaczymy, może wały trzeba będzie ogarnąć. No wiecie, cokolwiek, byle po prostu, byle no mówię, po prostu mieć jakąś tam możliwość, by tych kamieni co sezon nie zbierać, bo to jest trochę dla mnie też uciążliwe, nie? Chociaż fajna sprawa, no bo ta maszyna robi jakby zabronę aktywną, nie? Ona to wszystko tutaj porozwala, te bryły, no uprawi jednym słowem, nie? Przez te takie zbieracze, które chodzą. To jest praktycznie jak agregat aktywny. Przejedziemy sobie dookoła, myślę tutaj akurat. Ze dwa przejazdy i zbiornik pełen jak nic. <clears throat> No ale tak to kurczę jest. Szczególnie widzę, że tutaj, gdzie pierwszy raz było uprawiane, czyli gdzie powiększyliśmy pole, tych kamieni jest sporo. Co pewnie świadczy o tym, że ich ilość będzie się z sezonu na sezon zmniejszała. No mam nadzieję, że w końcu dojdzie do takiego momentu, w którym odkamienianie pola nie będzie już potrzebne, przynajmniej na sezon bądź dwa. Bo nie będę ukrywał, to byłoby fajne. W przeciwnym razie trzeba będzie albo szukać jakiś większy odkamieniacz, albo po prostu pola będę odkamieniał poza odcinkami jakimiś, nie wiem, maszynami, no takimi gigamaszynami, tak, które tam stworzą ludzie, no bo tutaj idzie się zajechać, szczególnie, że taki odkamieniacz ma 6 metrów szerokości roboczej, a pól do odkamieniania to tutaj będzie sporo, tak? Uważam, że na chwilę obecną ten odkamieniacz jest taki w miarę optymalny, ale zaraz to on będzie za mały na to gospodarstwo. Też masa już 10 motogodzin ma przeżyte. No to jest u niego też to, że on w tej chwili u mnie jeździ tylko i wyłącznie z odkamieniaczem. No teraz jeszcze Bredala wypożyczyłem, no to tam powoził to wapno, ale tego wapna dużo nie było, bo to tam raptem wokół każdego pola trzeba było to wapno rozsiać. Także co to jest dla niego? To on tam tyle co nic porobił. No teraz w tych kamieniach myślę, że zrobi chociaż jeszcze jedną motogodzinę. Także też tutaj Ta jedna motogodzina mu sporo da. Czy sporo? No to jest traktor, który pokaże mi, że tak powiem, na koniec tej serii, ile mógł przerobić. No ja wiem, że on później już tak nie będzie latał w tym wszystkim, ale na pewno odkamieniacz będzie dla niego cały czas. Tak samo wały jakieś. Nie wiem, co tam jeszcze. Odkamieniacz, wały, mulcher, o. Takie maszyny, które od niego dużo mocy nie wymagają. Zobaczcie, on nawet nie jest jakoś super zużyty. Także no mówię, trzeba będzie z niego wycisnąć ile się da i tyle, nie? Ale to pięknie wygląda, zobaczcie, jakie piękne oświetlenie. Kurka, te chwasty się ładnie kładą. No też te nasze pola się zachwaściły, to mi też się nie podoba, że te chwasty tak szybko rosną. No tak nie powinno być, moim zdaniem. Także czekam, aż ktoś wymyśli jakiś dodatek do tego sezonu, który trochę zniweluje te chwasty, bo no jest tego za dużo. Fajnie, że pojawiają się na całym polu, bo tego brakowało w sezonie, ale też znowu tutaj jest trochę przesada z tymi chwastami. Uważam, że tak neuprawiane szybko się nie powinny pojawiać i tak szybko rosnąć. No ale wiecie, no nie wiadomo, co twórcy mieli na myśli. No dobra, myślę, że w dzisiejszym odcinku to by było na tyle, zwłaszcza że mój katar już mnie tak męczy, że nie mogę wytrzymać. Także zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, wbijajcie na moje pozostałe odcinki, na grupę Modmakery Farminga i do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, na razie, cześć!